Dzisiaj razem z Sernikiem przebudowaliśmy dom King Pro. Zobaczcie, jak to wyszło. Jeśli oglądaliście ostatni odcinek King Pro Survival Paradise, to wiecie, że zbudował sobie taki dom. Mi się ogólnie ten dom za bardzo nie podoba i wiecie, jakby ja może mam inny styl, ale tutaj to ta podłoga, to ja, ja, ja mu zrobiłem taką niespodziankę. Ponieważ ta podłoga była z Dark Oaka i się zlewała ze wszystkim, co tutaj jest. Tak samo te okno zrobiłem tutaj ja i te okna tak przedłużyłem też ja, ponieważ tu było, że tu było okno, tu i tu i tak z każdej strony. Na początku pomyślałem, że dobrze by było trochę ten dom powiększyć, bo według mnie jest trochę za mały i też trudno to tutaj ładnie zrobić, jak jest taki mały, więc powiększymy sobie ścianę o jedną kratkę. Nie ma niestety Silk Toucha, więc zmarnujemy szkło, ale uda nam się. Robię ten dom razem z Sernikiem, więc Sernik mi też będzie pomagał. Zaraz zrobimy King Pro łóżko, ponieważ on ciągle śpi w moim, w moim domu i mi się to bardzo nie podoba, ponieważ wprowadza brzydkie mok do mojego domu, E, a my tego naprawdę nie chcemy. Więc powiększamy tutaj e, o jedną kratkę i chcę zburzyć wszystkie ściany i zrobić, żeby ten dom wyglądał tak jak nasz, czyli zrobić z kamiennych cegieł. Więc musimy postawić tutaj darkołkowe y, te takie pilary, filary, pilary powiedziałem, nie wiem czemu. E, dobra, więc tutaj stawiamy, powiększamy ogólnie o jedną kratkę, więc mamy teraz to tak. Muszę całą ścianę, wszystkie ściany wyburzyć muszę. E, te okna też pewnie, chociaż nie wiem, okna możemy jak na razie zostawić. O nie! On zmarnował jeszcze te... Tragedia, tragedia. No ale dobrze, no sam mówił, że za bardzo nie ma talentu do budowania, że nie umie grać w Minecrafta, więc no nie każdy musi umieć. Podłogę zostawimy, zrobimy, mam też dużo właśnie drewna, zrobimy też dach, zrobimy ze sprus drewna, żeby bardziej pasował. Ja rozwalam ściany, zrobimy te cegły kamienne, o, rozwaliłem okno. Zrobimy cegły kamienne, właśnie mi się skończyła siekiera. I po prostu zamienimy te wszystkie, te, te wszystkie ściany na ściany z kamiennych cegieł, żeby wyglądały tak jak nasze. I dodałem może też dla imersji tych popękanych cegieł. Jak na razie udało nam się zrobić łóżko dla King Pro, więc już mamy łóżko, mamy już tutaj takie filary zrobione. Zaraz zajmiemy się likwidacją tego dachu brzydkiego. <laughs> Bez urazy. Tutaj mamy już właśnie podłogę dokończoną tutaj, więc taka będzie podłoga. Drzwi postawiliśmy i tu jest równo? Tak, to jest równo, tylko tak mi się wydawało, że to jest nierówno, bo ten dach jest nierówny, więc zaraz będziemy musieli go zmienić. No i zrobimy to ładniejsze o wiele. Miejmy nadzieję, że nam się uda. Będzie trudno. Zajmuję już się niszczeniem dachu, więc zaraz będziemy robić sprusowy, ale na początku muszę pójść po cegły. I Sernik, mam nadzieję, że też mi pomożesz z cegłami i zrobisz te cegły, abyśmy mieli na ściany.
Kładę pierwszą ścianę stone bricków. Yy, jak na razie mamy tyle, brakuje nam trzy bloki do ukończenia pierwszej ściany. No a mamy cztery ściany do zrobienia, więc trochę nam to zajmie. Pierwsza ściana skończona i teraz budujemy kolejną ścianę. I jeszcze się zastanawiam, jak tutaj zrobić z oknami, jak tutaj rozstawić okna, ponieważ tutaj z przodu nie wiem, jak to będzie wyglądać. Albo zrobimy tak, jak wcześniej zrobiłem, albo jakoś inaczej. Mam już trochę tych cegieł, jeszcze mam cały stack, więc raczej nam starczy. Będę miał na pewno na zapas, bo chyba trochę za dużo ich mam. Może jak będę coś robił jeszcze w moim magazynie jakieś rzeczy, to wtedy też użyję tych cegieł. Zobaczymy, może zrobię jeszcze jakieś kolejne piętra, bo mam parę pomysłów fajnych na odcinki, takie z budowy różnych rzeczy, więc y, może się taki odcinek pojawi wkrótce. Zobaczymy, jak na razie to wygląda tak. Trzeba jeszcze zrobić sufit i okna, więc y, zróbmy może miejsce na okna. Okna mogą być w sumie, okna mogą być w sumie wszędzie, więc możemy zrobić takie okna na przykład, takie po całości, że będzie tak i tutaj będzie okno. E, od dołu w takim razie możemy zrobić sobie e, spruce, żeby to ładnie wyglądało. U góry też tutaj spruce i zrobimy takie okna duże. E, myślę, że to też będzie ładnie wyglądać. Użyję też sobie kilofa żelaznego, żeby tak bardzo nie marnować kilofa diamentowego. I tutaj też zrobimy, żeby było ładnie. Więc ja się zaraz zajmę szkłem i oczywiście tutaj sufitem i dachem. Już zająłem się dachem i zaczynam tutaj robić takie ładne ze spruce drewna. Więc dokończę ten dach. Yy, właśnie teraz idzie sernik po... O nie, czemu się to tak postawiło? Idzie sernik teraz po szkło, po piasek, więc zrobi szkło. Przyniesie też piecyki, yy, aby King Pro miał piecyki w domu. No, więc tu robimy oczywiście też od środka jakoś ładnie, może to zagospodaruję, dodam jakieś ozdoby później. No, więc tutaj trzeba też to zrobić. Może tutaj jeszcze o jedno powiększymy. Chociaż nie wiem, po prostu chyba zrobimy tutaj, chyba tyle jest wystarczająco wysokość. No, myślę, że tak. I tutaj sobie zrobimy sprót drewna, no tak. No, tak myślę. I tutaj tak samo. A tutaj po prostu zrobimy już tak. No, chyba nam sprót drewna nie starczy. Ale jeszcze zawsze możemy ogarnąć, ponieważ nasze spruce drewno rozrosło się bardzo e, mocno i mamy dużo spruce drewna. Więc ja dalej je sadzę i no, za niedługo będziemy mieli bardzo dużo jego. Zrobiłem już taką jakby obramówkę ze schodków świerkowych i teraz muszę tutaj zrobić, żeby to było ładnie, o tak. I szkło zrobimy sobie, mm, zrobimy sobie szyby, niezwykłe szkło, bo będzie ładnie wyglądać tutaj faktycznie w tym domu.
Sernik z takim pomysłem wyszedł, więc mm, no będziemy mieli tutaj szyby. Myślę, że ten dom i tak już jest ładniejszy niż był, bez urazy King Pro, ale faktycznie mi się twój dom nie podobał, może to jest twój styl i w ogóle, no ale ogólnie mi się nie podobał, więc robimy tak w naszym stylu. I ja muszę iść po spruce drewno, bo mi się skończyło. E, Nie wiem, czy zrobimy taki płaski dach, czy zrobimy taki wybuchły do góry, ale myślę, że płaski, bo tutaj wybuchły za bardzo nie będzie pasował. Tak jak w moim, w moim wybuchły nie pasuje, więc zrobiłem e, zwykły płaski. Chociaż nie wiem, czy by pasował, jakbyś, jakbym zrobił. Może i by pasował, ale mi się nie chciało. Miałem za mało spruce drewna na tamten moment. Więc idę teraz po spruce drewno i robię tutaj sufit, żeby było od środka ładnie. I oczywiście tutaj też zrobimy, żeby było od góry ładnie. Widzowie, udało mi się postawić już latarenki, więc zrobiłem latarenki, zrobiłem też sufit i cały dach od góry, więc zostało nam do zrobienia tylko szyby i zaraz zobaczycie efekt końcowy. Udało mi się już zdobyć szyby, więc stawiamy szyby, że mnie zaraz tu moby jakieś nie ze... O tym mówię! Że mnie moby nie zabiły. Chodź tu. Głupi zombiaku. Ała. Ała. Czy mówię ała, nawet nie dostaję damage'a. Okej. E, więc zabiliśmy zombiaka. Zastanawiam się też, czy na przykład w moim domu nie wymienić okien na szyby. Ponieważ nawet to się ładnie, widzę, prezentuje. O nie! Nie ma wszystkich szyb, więc zaraz będę musiał to naprawić. E, więc muszę iść po kolejne szyby do domu. Jeszcze mi się przepalają, więc mi starczy. O, tutaj jeszcze są. A to po co ja to robiłem? Właśnie sernik robił. <laughs> O nie! Marnowałem własny piasek, bo zapomniałem, że, że sernik robił. Ale zróbmy sobie. Co? A dobra, jest, tylko nie było widać. O nie, uważaj, sernik. Dobra, więc y, ja już kład... Co tu się stało? Czemu to jest... Co tu się stało? Co? Co tu się stało, widzowie? Coś się zepsuło. Co jest? O co chodzi? Czemu to jest takie brzydkie, a to jest takie ładne? O co tu chodzi? Coś się tu popsuło. A z tej strony? A z tej strony jest ładne. E, co? A z tej strony... Co? Ale dziwne. O co chodzi? Ale dziwne, nie wiem. To się zepsuło chyba. Sernik mówi, że u niego to wygląda normalnie, więc ja mam jakiś chyba błąd. Wyszedłem i wszedłem do serwera, ale to nic nie dało, więc pewnie u mnie jest jakiś błąd, ale ogólnie nawet ładnie ten dom wygląda, więc ja sobie raczej nie zamienię jednak na te właśnie szyby w domu, ponieważ to nie ma sensu po prostu.
Jak mam tak wyglądać jakby dom, to dziękuję. Ozdobię może tutaj liściami azali, tylko za bardzo nie wiem, gdzie ja mogę tu ozdobić. Nie wiem, tak jakoś porozstawiać. Nie wiem, czy to w ogóle będzie ładnie wyglądać, tak średnio chyba. Zobaczcie, no nie wiem, czy to ładnie wygląda. Chyba nie za bardzo to ładnie wygląda. No nie wiem, może to mi się nie podoba tylko, ale tak trochę dziwnie to wygląda, jakby tutaj coś zarosło w tym domu. Tu nawet ładnie z przodu, ale tu z tyłu chyba trochę za dużo dałem tych liści. Nie wiem, nad skrzynką? A, to się otwiera przez liście, okej, to możemy dać tak na przykład. No niech będzie tak i tutaj takie liście. Tu na przykład jeszcze nie, tu za dużo już chyba. Niech będzie tak, co jeszcze możemy tu dać? Możemy dać e, jakieś półki tutaj spróbuję zrobić, zarkołka, poczekajcie, ma tu crafting, mam. Weźmy, to jest spruce. Mam darkowe, darkołkowe takie te, no, no nie za bardzo. Yy, rozwalmy to, ale półki możemy takie zrobić. Czekajcie. Yy, no nie, chyba nie, nie za bardzo. Bardziej mi chodziło o coś takiego, aby zrobić półki ze slabów. Na przykład tutaj postawić coś takiego. Mm, co ty tu robisz? Tak średnio. Według, według mnie ładniej tak wygląda takie coś. O, ale tak też może być. Tylko wtedy tutaj by przydałoby się też zrobić właśnie ze schodków. E, nie tak. Mm, muszę w takim razie zrobić tak. Nie. Dobra, zróbmy tak. Postawmy ziemię i postawmy to. O nie. Musiałbym chyba to zniszczyć, chociaż jak zrobię tak. Nie, no dobra, uda się. Mamy tak. Nie wiem, czy to ładnie wygląda. Chyba tak średnio. Mm. Nie. Czemu to się nie chce? O. Dziwne. Nie wiem, czy to ładnie wygląda. Tak średnio chyba. Czekajcie. Zniszczę to na chwilę. To, co sternik zrobił i spróbuję. No, czemu to się tak stawia? Co? O co chodzi? Może... A, chyba... No, chyba wiem. Trzeba chyba tak postawić, no tak. To stawiałem, to czemu ja nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czemu nie wiem. Okej. Tak jest ładniej? No, wygląda to trochę pokracznie.
Tak? Może nawet trochę chyba lepiej. Więc weźmy te candle i postawmy te candle tutaj. Nie wiem, czy to ładnie wygląda. Tutaj można jeszcze wtedy jakąś właśnie e, zrobić sobie doniczkę. Nawet chyba mam na to materiał, żeby zrobić doniczkę, więc zaraz ozdobimy i się widzimy. Moje miejsce robocze w mojej bazie, bardziej domu, przeszło metamorfozę i wygląda teraz tak. Jest bardziej zielone, napiszcie swoją opinię o tym miejscu. Tutaj jeszcze muszę zrobić bookshelfy, bo nie dokończyłem. Tutaj jeszcze może powieszę te, tego takiego kwiatka, który daje taki pyłek, więc może to będzie ładniejsze. I zobaczymy, jak to będzie finalnie wyglądać. Mam nadzieję, że będzie to ładnie wyglądać. Stawiam teraz już ostatnie rzeczy do domu King Pro, więc stawiamy tutaj jeszcze liany, żeby dodały trochę e, wyglądu. Nie wiem, gdzie to postawić jeszcze. Tu, tu i dajmy na przykład tutaj. E, I ostatnia rzecz, którą postawimy, to będzie e, to. Czyli doniczka z kwiatkiem. I tak się prezentuje finalnie ten dom. Tak się prezentuje z przodu. W środku wygląda tak. Więc nawet ładnie wyszedł. I mam nadzieję, że King Pro będzie szczęśliwy. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Mam nadzieję, że King Pro podoba się jego nowy dom. I widzimy się w następnym odcinku.